Panie Sławku, widziałam podniesioną rękę. Czy pan chce zabrać głos? Nie. Nie, ja proszę wcześniej.
Czyli powracając do naszej rozmowy już merytorycznie, rozumiem, że należy zmienić zapis w ustawie, w, usta w uchwale budżetowej, w zmianie w budżecie, uchwale zmieniającej budżet, o zapis, że nie za projekt, nie projekt budynku Domu Kultury, tylko ekspertyza, analiza funkcjonalna i wstępny kosztorys finansowy oraz konsultacje społeczne.
I konsultacje. Proszę pani.
Rozumiem, że ta analiza finansowa będzie oparta o projekt, który pan ma przed sobą.
No to znaczy, no nie, no to znaczy, no by, zapewne, aczkolwiek ja na dzień dzisiejszy mi jest trudno ustalić na przykład, czy rozwiązania, które w tym projekcie były robione no, pięć lat temu, czy one zgo- są zgodnie z prawem budowlanym na dzień dzisiejszy, choćby o normy przeciwpożarowe i inne rzeczy.
Bo, bo, bo trzeba, prawda, tę analizę finansową na czymś zeprzeć, prawda? No tak, ale taka ogólna podstawa to będzie ten projekt.
To nie jest projekt, który, na podstawie którego ja mogę wykonać analizę, taką, taki koszt, jakby, yy, kosztorys inwestorski.
Okej.
No nie, no tylko taką analizę finansową, no w jakichś tam granicach, no, to, to, no, to nie będzie taki kosztorys inwestorski, jaki się robi do projektu budowlanego.
Dokładnie. Konsultacje społeczne będą w internecie, czy, czy jak będzie to prowadzone, jakie są oczekivania?
Wszelki, wszelkimi dostępnymi środkami. Dołożymy wszelkich starań, żeby były jak najpełniejsze i, i żeby były jak najliczniejsza grupa społeczna, żeby była do tego włączona.
Dziękuję bardzo. Proszę pan Janusz Kozłowski.
Ale żadnych pikiet takich pod domami nie będziemy mieli.
Znaczy, czy pan uważa, że boi się, że stanę pod pana domem i będę pikietował?
Ale nie, ja mówię o seniorach, o seniorach, o seniorach.
Ale proszę pana, ja nie, ja nie mogę ograniczać niczyich, czyjejś wolności. Mamy wolny kraj i proszę się zwrócić o to do seniorów.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ktoś jeszcze chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy, zamykam dyskusję, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie uchylenia uchwał Rady Gminy Raszyn w sprawie zbycia nieruchomości stanowiących własność Gminy Raszyn. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt dziewięć litery a ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym. W związku z kryzysem na rynku nieruchomości i brakiem możliwości uzyskania satysfakcjonującej ceny sprzedaży Rady Gminy Raszyn uchyla Rada Gminy Raszyn uchyla uchwały. Punkt pierwszy, numer dwadzieścia jeden łamane przez trzysta siedemdziesiąt siedem łamane przez zero osiem z dnia dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące ósmego roku w sprawie zbycia nieruchomości położonych w Raszynie w gminie Raszyn stanowiących działki numer tysiąc sto pięćdziesiąt dwa łamane przez dwa, tysiąc sto pięćdziesiąt jeden łamane przez jeden, tysiąc sto pięćdziesiąt dwa łamane przez pięć z obrębu Raszyn zero jeden położonych przy Alei Krakowskiej, róg ulicy Krótkiej. W punkcie drugim numer czterdzieści dziewięć łamane przez osiemset dwadzieścia dwa łamane przez dziesięć z dnia piętnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie zbycia nieruchomości położonej w Raszynie w gminie Raszyn stanowiącej działki numer pięćset sześćdziesiąt dziewięć łamane przez dwa, pięćset sześćdziesiąt dziewięć łamane przez trzy, pięćset sześćdziesiąt dziewięć łamane przez cztery z obrębu Raszyn zero dwa położonej przy Alei Krakowskiej. W paragrafie drugim wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Raszyn. W paragrafie trzecim uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa, z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Uchwała została czternastoma głosami. Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymała.
Powiem tylko, że dla przyzwoitości, żeby ta dyskusja nie miała, nie była bezprzedmiotowa.
Uchwała została przyjęta czternastoma głosami.